Cześć, ja jestem Dominik Śliwiński i w tym filmie powiem Ci, jak zarabiać na kryptowalutach, nie kupując ich. Zobacz, standardowo jest tak, że wszyscy Ci mówią, żebyś kupował kryptowaluty, ale zobacz, kupowanie kryptowalut wiąże się z dużym ryzykiem. Chcę, żebyś o tym wiedział. Ty kupując jakąś kryptowalutę, no nie masz żadnego wpływu na cenę, nie jesteś w stanie w stu procentach powiedzieć, kiedy jest sam szczyt, kiedy jest sam dołek, tym bardziej kupując w hossie, tak jak jest teraz, jest to bardzo ryzykowne, ponieważ no, ta hossa już jest bliżej według mnie końca niż początku i inwestowanie w tym momencie jest po prostu bardzo ryzykowne. A jakby podejść od tego od innej strony, o której nie słyszałem, żeby ktoś tutaj mówił. Zobacz, inwestowanie najlepsze, ja uważam, jest w siebie i swój biznes, więc jakby można było tą sytuację odwrócić, żebyś ty stworzył wokół kryptowaluty swój biznes. I przedstawię Ci to na historii, jak to robią niektóre osoby. Elon Musk zaczął sobie promować kryptowalutę, nie wiem czy słyszałeś, Dogecoin. To jest kryptowaluta, co najlepsze, która nic nie wnosi, nie daje nic, żadnej nowej technologii. Jest to zwykła kryptowaluta, z jeszcze jakaś śmieszna, jak tak zwana meme, meme coin, czyli kryptowaluta z jakimś pieskiem po prostu, która była stworzona, powiedzmy sobie, dla żartu. I zobacz, jaką ona wartość przybrała przez to, że taki Elon Musk zrobił sobie tweeta. Tweeta na swoim Twitterze na temat właśnie tego Dogecoina. No i robiąc tego tweeta, on strasznie wypromował tego Dogecoina i w tym momencie bardzo dużo osób zaczęło inwestować swoje pieniądze w tego Dogecoina, który nie wnosi nic. Jego wartość eksplodowała, dużo ludzi na tym zarobiło, a pewnie i dużo więcej straci, ponieważ trzy początkowi inwestorzy nie wiedzą po prostu, jak działać na rynku, popadają w emocje i zazwyczaj tracą. I teraz co się stało? Przez to, że Elon Musk stworzył trend na tak zwane meme coiny, czyli <laughs> kryptowaluty, które nic nie wnoszą, mają jakieś śmieszne pieski po prostu w swoim, e, swojej monecie. Tym sposobem po prostu zrobił się trend. I co się zaczęło dziać? Ludzie zaczęli, niektórzy oczywiście, bo większość nie podchodzi do tematu kryptowalut w ten sposób, zaczęła tworzyć swoje kryptowaluty, tak? Kryptowaluty, które są podobne do tego Dogecoina, czyli jakiś tam Shiba Coin wyszły, jakieś inne i dodają sobie po prostu w monecie psa jako ikonę tej kryptowaluty i przez ten cały stworzony hype i trend W tym momencie te różne meme coiny zaczęły też nabierać na wartości, idąc z całym tym trendem. Więc zobacz, może warto podejść od strony biznesowej w ten sposób i stworzyć taką kryptowalutę, zamiast inwestować w kogoś kryptowalutę. Z jednej strony od razu zbierasz ogromny kapitał, tak, na taką kryptowalutę i, i zobacz, i ty, nie, ty jakby nie jesteś bezpośrednim ryzykantem, który wchodzi jeszcze w kryptowalutę, która nic nie znaczy, tak? I teraz jak stworzyć kryptowalutę? Pewnie wydaje ci się, że to jest, kurczę, nie wiadomo jak trudne, ale prawda jest taka, że stworzenie kryptowaluty może zająć nawet piętnaście minut i już nawet bez żadnego kodowania idzie to zrobić, są do tego odpowiednie serwisy. Wybierasz sobie, ile ma być, te, ile ma być tej kryptowaluty i różne inne zasady po prostu ustalasz i masz już krypto swoją walutę w tym momencie, którą możesz zacząć co robić? No musisz zacząć ją promować, tak? I te wszystkie osoby, które tworzą te kryptowaluty, niektórzy zapominają, zapominają o tym, że trzeba ją wypromować. I teraz co się dzieje? Ludzie na TikToku na przykład, ma, ludzie, którzy tam po prostu mają dosyć spore zasięgi, często i też youtuberzy, ale na TikToku się to głównie dzieje, jeżeli chodzi o te memecoiny, które są nic nie warte, co najlepsze. Wrzucają tam filmiki i napędzają to niesamowicie. Kryptowaluty, które są po prostu nic nie warte. Idzie hype, idzie, idzie to z trendem, wartość tej kryptowaluty rośnie, więc w tym momencie ty byś mógł stworzyć sobie taką kryptowalutę i zainwestować w marketing tej kryptowaluty, na przykład na TikToku, komuś zapłacić. No i zobacz, jakie są tak zwane market capy. Ile później kryptowaluta stworzona, która nic nie wnosi, jest ona tworzona na Ethereum, bo jest to na przygotowanym wcześniej jakby systemie, kodzie. Możesz szybko takie coś zrobić, <laughs> zainwestować w marketing i milionowe wyceny są tych kryptowalut. To jest po prostu, no, no po prostu szok, że ludzie inwestują w takie coś. Jak widzisz, dźwignią jest tutaj trend, dźwignią jest tutaj marketing, który ktoś wypromował, ktoś, stworzy, ktoś coś wypromował i potem na tym całym trendzie idzie po prostu yy, marketing tej danej kryptowaluty. Na przykład wystarczy, że właśnie zainwestujesz troszeczkę w reklamę. W tym momencie ty jesteś posiadaczem ogromnej ilości, zbierasz kapitał i tak czy siak tego typu kryptowaluta później upadnie, za, już nie będzie w ogóle o niej słychać. Jest to chwilowy trend, który, który, który wykorzystują niektóre osoby. Niektórzy jeszcze wykorzystują jako promocję tych swoich stworzonych kryptowalut to, że rozdają tak zwane airdropy, czyli po prostu rozdają część tych kryptowalut za to, że ktoś tam się zarejestruje, że stworzy portfel tych kryptowalut. Oczywiście te portfele i to wszystko jest już gotowe, wystarczy wyklikać sobie taką kryptowalutę i w ten sposób promując też zdobywają jakichś tam fanów, też wartość tej kryptowaluty może zacząć rosnąć i oni, jak widzisz, tworzą sobie po prostu z tego biznes, oni są właścicielami i oni mogą zarabiać na tym ogromne pieniądze wręcz, a nie inwestując w projekty na przykład innych osób, które zawsze się wiążą z większym lub mniejszym ryzykiem. Oczywiście tutaj, jeżeli będziesz chciał <laughs> zainwestować w reklamę takiej swojej kryptowaluty, to też jest to jakieś ryzyko, jeżeli wsadzisz w to pieniądze, ale zwrot potencjalnie może być olbrzymi, jeżeli wejdziesz w ten trend i będziesz po prostu na bieżąco z jakimś tam tworzącym się aktualnie trendem. A później, gdy ta kryptowaluta ich osiągnie wartość, sprzedają te kryptowaluty i zarabiają ogromne ilości pieniędzy, nie kupując wcześniej tych kryptowalut, tylko sami je tworząc. Oczywiście ja Cię do tego nie zachęcam, chcę też, żeby to była przestroga dla Ciebie, że jeżeli chodzi o inwestowanie w tego typu kryptowaluty, zawsze sprawdź sobie, jeżeli chcesz po prostu inwestować na giełdzie i kupować je, czy jakąś kryptowalutę, którą kupujesz, czy stoi za nią odpowiedni zespół deweloperów, czy oni naprawdę coś robią i tego typu rzeczy. Ja jestem za tym, żeby tutaj ktoś tworzył poważne rzeczy, które będą rozwijały ten cały rynek, więc, ale pokazuję Ci sposób, jak niektórzy zarabiają ogromne pieniądze, wykorzystując właśnie ten fakt i tworząc na trendzie swoje kryptowaluty. Zarabianie na kryptowalutach w ten sposób, myślę, że jest to naprawdę ciekawa forma, którą warto właśnie poruszyć, o której nikt nie mówi, ale pamiętaj, że inwestowanie w kryptowaluty wiąże się po prostu z ryzykiem. Jak inwestujesz w kogoś projekt, to często, często jak widzisz tego typu kryptowaluty, to jest czysta spekulacja, więc musisz na to uważać cały czas. Myślę, że najlepszą inwestycją to jest inwestycja w siebie, w swoją wiedzę i właśnie w swój realny biznes, który realnie przynosi wartość dla innych ludzi, tworząc takie coś. W przyszłości, jeżeli zbudujesz markę, będziesz mógł regularnie zarabiać duże pieniądze, więc jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat tworzenia biznesu, tak by zarabiał całkiem fajne pieniądze, to zapisz się do mnie na newsletter, tam więcej o tym mówię, jak ja to robię. Tymczasem zostaw mi komentarz i powiedz, co o tym wszystkim myślisz. I zostaw lajka, jeżeli Ci się podoba, jeżeli Ci się nie podoba, zostaw dislike'a i zasubskrybuj kanał. Oraz zobacz mój inny film na temat zarabiania w internecie szybkiego, który wyświetlam Ci na samym końcu. Trzymaj się, cześć!